Hej, hej wszystkim ludziska, tutaj Nikita T V i gra Indiana Jones. Indiana Jones jeden. Czy Indiana Jones jeden, czy Indiana Jones. Po prostu Indiana Jones. No i już, mm, tak jak obiecywałem, wiem, o co chodzi. I obiecywałem, że zacznę wtedy nagrywać dalszy ciąg i trzeba było to przesunąć, bo to stało tu. No, a ja złapałem za to pomarańczowe i udało mi się to przesunąć. I teraz tutaj wskoczymy i tu. Tylko nie wyszło mi, bo muszę się odbić. Nie wiem dlaczego. Przecież mam podwójny skok. Oczywiście coś się mi zaklinowało teraz. Ostatni raz próbuję. Ha! Udało się. No i co? Po prostu to? Tak? Słabo wtedy to zrobiłem. Dobra, tą łopatę już olewam, bo mi nie jest tak potrzebna. Szkoda, że akurat jako ona musiałem to wziąć, a nie jako tamten koleś. Indiana Jones. Też, ludziska, już wam mówię, że będę nagrywał też grę Harry Potter lata pięć siedem i grę Indiana Jones dwa. E, chyba pierw e, zrobię całą tą grę i dopiero. Co? Nie, za duży atak! Kolo jeszcze strzela we mnie. No! A masz. Pokonam go. A masz! Ty! I co? Teraz? No, to nie walczy, tak? A, ale słabo mnie mogli bić przez to. Słabo, słabo. Mają pistolety. Mają najlepiej. Szybko! Brać jakiś pistolet, jak komuś upadnie. Jest! Jest, widzę go. Nie! Nie! No i zniknął. Aha, to może bić. Nie wiedziałem. O, o, jest, jest. Nie, nie wziąłem. Jest, mam go.
Mam go. Trzymam go. Wreszcie. Mam pistolet. Nic mnie nie pokona. Aha, oni stąd uciekają. O nie! Upuściłem broń! Brać broń! Zam- pokonać tego kogoś. I... Aha, tutaj nie mam tej postaci. Nie wiem, czy będę miał. No nie, upadła mi broń. Znowu. Brać broń. Nie ma, bo nikogo jeszcze nie pokonałem. Jest, jest, upadła. A masz! A masz! A masz! No, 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 no. Broń się! Aha. Nie! Nie, upadły mi te bronie. Tak będzie lepiej. E, słabe te, te. Te zwierzęta. Bierz to! Mam to? Tak, mam. Może wyjść lepiej to. Heh. Aha, to tak działa. Ale tak czy siak chyba nas nikt w tych strojach nie wpuści. Aha. Takie coś. No super, fajnie, <laughs> cieszę się. <clears throat> Mogę tutaj iść, ale to chyba... Nie, tutaj... Tutaj nie będę szedł, bo to chyba do tego... Tego, a nie, tutaj po prostu monety. Mało procent mam tak w ogóle, chyba dlatego, że się pozabijałem, bo miałem to dużo. No trudno, nie zawsze na sto procent trzeba. Ktoś chce tu dostać? Bez sensu. Już nie wychodzą. Aha, chyba ten może zniszczyć ten metal, no to. Tak? Może? Nie. No szkoda. To czym? Bo chyba tam mamy iść. Przynajmniej z tego, co sobie myślę. Sobie myślę, że mamy tu iść, ale okazuje się, że nie.
Nie, rzucaj. Rzucaj! <laughs> Super, super. Ale poniszczymy tu większość rzeczy. Może coś tu będzie. No i tak jak mówiłem. Bo właśnie widziałem tą część i właśnie dzięki takiej tam popchałem wtedy. Dzięki takiej części. I pamiętajcie, jak widzicie taką część, to to znaczy, że trzeba ten pchać. Możemy tu iść? Tak, to o to chodzi. O ja, mam miecze. I są miecze. A masz, a masz, a masz, a masz, a masz, a masz. A macie, macie, macie. Wszystkich was pokonam. A masz. Mam ten miecz, mam. No i dobrze. Ktoś tu jest? A, tutaj. A ja tej nie pomogę. Od razu trzymam K, jakbym miał w kogoś rzucić. Nie, na razie mieczem nie muszę rzucać. Dynamit? Naprawdę? Dynamit? Ale czat ludziska, dynamit. No, ej, ale tego nie upuszczaj, mieczu. Ty weź banana. Niestety. Ale miecz zawsze może mi się przydać. Ludziska. To nie wiem po co, tylko do wspięcia się tu zrobiłem. Ale i tak to nam nic nie daje akurat chyba. Możemy tu właśnie coś zrobić niby, tak? Weź tego banana. O. I trzymaj go. No w kieszeni! No trudno, za chwilę postanowię coś. Aha, w ten sposób. I teraz możemy do niego rzucić. Właśnie tak myślałem, że tu coś przeszkadza tym. Właśnie to. Dobra, miecz już możesz upuścić, okej. No, do tej rzuciłeś, bo ona ci dała banana, tak? Słabo, słabo.
Aha, to tak działa. No to fajnie działa, naprawdę. Możesz już ten miecz upuścić. I daj mi banan, daj mi ten dynamit. Rzucaj. No. Ahaha. Przy okazji niestety mnie pokonał. Ta małpa jest wkurzająca. W sumie. Naprawdę. Tutaj to pewnie ileś tam na ileś tam. Jak się domyślam. Tak? Dziwne, nie, no ale przynajmniej lepiej to wszystko wygląda. Chyba do zniszczenia po prostu. Ja tak uważam. No. Ale czad, ile kasy mi leci przy tym. Ja buduję i niszczę, buduję i niszczę. Po prostu. Niszcz to wszystko, a co tam? Dobra, to chyba jeszcze to tu można zniszczyć. I to wszystko. Ło, jak, jakaś kula. Możemy to przesuwać? No właśnie, no. Możemy. Tu już są schody jeszcze. Jest tu jakiś mini zestaw lub coś w tym stylu? Nie. Szkoda, szkoda. Tam akurat nie dojdziemy. Byśmy pewnie, byśmy pewnie potrzebowali jakiegoś e, odrzutowego plecaka lub czegoś. Dobra, niszczymy to. I co, koniec misji? Nie no. Nie wiem dlaczego nie mogę tego zrobić. Mogę to pchać? Tak! Aha, czyli raczej tu możemy przejść. Myślałem, że to po jakiś mini zestaw lub po coś, ale nie. Raczej ten. No i super, niszczymy wszystko, niszczymy. Zniszczyliśmy, bo tamtego się nie da zniszczyć oczywiście. Niestety. Tutaj chyba ona tylko może przejść, tak? Kulipa! Spadło mi tam ten.
Tamta deska, chciałem sam po niej przejść, ale trudno. Niszcz to! No! <laughs> Ha, ha, ha! Niezłe pułapki. O, banany. Aha, bo ona trzyma to. Ciągle trzyma coś, czego, co ja potrzebuję akurat. Lub czego. Ej, czekajcie, czekajcie. Tutaj jest ta małpa. I tam jest ta małpa. To ile jest tych małp? Ja myślałem, że jest tylko jedna, która mm, im pomaga. A tu tysiąc. Ile ja już tu widziałem? Bardzo dużo małp. W tej grze. W tym poziomie. W tej misji. Nie wiem, jak to nazwać. Po prostu ciągle. Ciągle te małpy. Aha. Ona trzyma ten klucz. Tą dziewczynę tam na dół wziąłem. Juhu! Ale czad to był. Czad! To podskakiwanie. Ale teraz już chyba nie podskoczę, tak? Tak myślałem. To mogę też naciskając... Aha, mogę też tak to robić. Lepiej jest w sumie tak jak było, no ale... No nie chciałem tego zrobić. Czekajcie. <laughs> To był dy- dy- to jest dynamit? Czy co to? Dziw- coś dziwnego tak czy siak. Magnetofon, nie wiem. Coś dziwnego to jest, ale tak czy siak. Kładziemy tutaj. O, są banany, są banany. Myślałem, że ich nie ma. Myślałem, że są tam. Ale właśnie tam szukałem i myślałem, co ja chcę tej małpie, tamtej, co już była, dać banany. Czekajcie, czekajcie, skoro to coś tam spadło. Uff, już myślałem, że mi się gra zbuntowała. Do mnie, do mnie, rzucaj. No. Dzięki. I ci dam banana z wielką chęcią, bo mi dałaś. Za to dwa banany będą. Proszę.
No i se biorę. Tutaj to coś dziwnego. I co, koniec misji? Pewnie ta. Szkoda, no bo fajna misja. Eee, a nie, patrzcie. Nieźle, fajnie. Ja się cieszę, bo mo- nazbieram to sto procent. Nazbieram sto procent. Na pewno. A jak nie nazbieram, to powiem, że byłem blisko tego sto procent. No bo byłem. Ale chyba nazbieram. Jest. To już za chwilę. To niszczymy, to niszczymy, to niszczymy, to niszczymy, to niszczymy, to, to. W tej grze szybko lecą te punkty. Aha, tutaj tego się nie da zniszczyć. Jest! Niebieska moneta. Jeszcze jedna taka i będę miał to chyba. Ale czat, tylko jedna chyba moneta, jedyna. I jest? Nie ma jeszcze. No trudno. Gdzieś tu musi być ta niebieska. Mam to! A tam ci policjanci. Bierz spluwę. Policjanci? No pewnie. A nie teraz. O, czapka. Aha! Jak wezmę tą czapkę, to mogę robić te rzeczy jak ten pan. Chcę, żeby ten, żebym mu dał, żebym mu się pokazał, nie? O ten. Tylko że bym musiał się w ogóle cofać do różnych misji, żeby to teraz zrobić. Dziękuję. Teraz bym chciał wziąć Cholipa. Nawet nie zdążyłem zrobić to, czego chciałem. Jest, jest czapka policjanta. O nie! Biorę tą! No super. A macie! Masz, masz! Dawaj ten pistolet. Mam go, go w ogóle z tą czapką mi go daje. O ja! Oni mają to! Fajne, to coś. O... Dawaj mi tą czapkę. I mam tą pistolet? Nie. To... Cholipa. A taki czadowy był. Ja go lubię. Bardzo. Ale już trudno. Bo on umie niszczyć te srebrne obiekty. Jest niezły. Mnie samego przy nim pokonuje.
No, o co chodzi? Biorę ten samochód, tak? I co? Tu nie wyjadę. Nie wiem, może jakiś jako to dodatek. A mogę z takich znaków czytać? You need book to. Nie wiem, nie umiem. Bo robię You need a e-book to translate. Nie wiem, po angielsku niestety, no ale trudno. Trochę znam ten angielski, no ale tak czy siak. O, otworzyło się! Czyli raczej tak jak myślałem. I co? Pewnie umie niszczyć te obiekty. No pewnie, to teraz chętnie bym się tam cofnął. Jeszcze gdyby ta broń w, w, była. Pa! O nie, niszczą mi furę. A ja zaraz pokonam ich. A masz, a masz! Spluwa, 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 spluwa. Bierz nią! Strzelaj, strzelaj. No, super. I tutaj. A nie, tutaj nie mogę chyba. No trudno, przejechałem. To przejechałem. Na szczęście w grach Lego nic się nie dzieje. Tego bym chciał zrobić tak, żeby coś się stało. Co ty zrobiłeś? Ja ci dam, mam spluwę. Masz! <laughs> Ha, ha, ha! No i co? Pożałowali. Na pewno. Na pewno żałują. No nie! Co oni? Już nie mam chyba broni, no ale trudno. Szybko, szybko. Nie zauważył mnie kolo. Wy... Uciekać! Masz blu... broń? Spluwę? Broń? I to chyba wszystko, co mogłem zniszczyć i zrobić w ogóle tym samochodem, tak? No nie. Jak to możliwe, no? A masz. Masz, czego chciałeś.
Nie, nie. Uff. To mi ciągle będzie tak znikać. Jeszcze tutaj. Ja nie wiedziałem w ogóle, że tutaj mogę chodzić. No trudno, cofam się po fulę, bo będzie pewnie potrzebna. Pewnie. Nie mam już tej, tego pistoletu. Masz. Biorę sobie. Nie puszczam. Patrzę. Masz, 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 masz. Aha! Jak za długo będę strzelał, to on mi znika. Aha! Jak tak ciągle będę strzelał, to on mi się nagrzewa w ten sposób. Szybko, szybko, szybko. Uciekaj! Proszę, nie daj się złapać. Motor! Motor! Ale i tak. Filmik. To motorem nie ma co. To szef jakiś. Jakiś to, jakiś szef. No, łatwo było. No super, jakiś medalion, medal, nie wiem. Odblokowania, oczywiście ten. I co w czapce tej policjanta jest? Nie. Szkoda, szkoda. Bo myślałem, że coś takiego będzie. Dużo oczywiście monet niebieskich. To daje. To, że miałem sto procent chyba. Chyba chodzi o to. Jeden mini zestaw. No i ludziska, kończymy. To pa wszystkim ludziska, pa!